Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kodmiczdao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o kilku kolejnych informacjach na temat nowego rozdziału trzeciego. A jeszcze szybko, przed przejściem do ogólnego tematu tego oto odcinka, chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem oraz o subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ ponad pięćdziesiąt procent osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. No i oczywiście pamiętajcie, żeby wpisać unikalny kod twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Miigao dwa, wszystko bez liczb, a pojawicie się w następnym odcinku, tak jak te osoby tutaj. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzania, zapraszam was do dzisiejszego odcinka, w którym głównie przedstawię wam wszystkie najważniejsze informacje odnośnie kolejnych wiadomości na temat rozdziału trzeciego. A więc, jak sami dobrze wiecie, przez ostatnie kilkanaście tygodni w internecie, a głównie na Twitterze, pojawia się mnóstwo informacji odnośnie tego, że już niebawem w grze Fortnite pojawi się całkowicie nowy rozdział. Między innymi w ostatnich kilkunastu dniach poznaliśmy takie informacje, jak nowy biom, który pojawi się na wyspie, która oczywiście będzie nowa. Przy okazji poznaliśmy kilka innych wiadomości na temat eventu jeszcze w tym sezonie, który spowoduje trafienie rozdziału trzeciego, no i kilka dodatkowych informacji. Te wiadomości, o których wspomniałem wam teraz, przedstawiłem w kilkunastu, dosłownie kilkunastu innych filmach na tym kanale, ponieważ jak sami dobrze wiecie, za każdym razem jak wychodzi nowa informacja, ja nagrywam dla was kolejny odcinek o rozdziale trzecim. No w sensie, to wy zadecydowaliście o tym, że w momencie, w którym pojawia się jakaś informacja odnośnie rozdziału trzeciego, to też na tym kanale pojawia się następnego dnia kolejny odcinek właśnie o rozdziale trzecim. Dlatego też, zanim przejdziemy do informacji, którą mam dla was dzisiaj, chciałbym wam powiedzieć od razu, że jeżeli chcecie dalej kontynuację filmów o rozdziale trzecim na tym kanale jeszcze w tym sezonie, to napiszcie teraz w komentarzu rozdział trzeci, a na pewno postaram nagrać się kolejny odcinek, jeżeli będą kolejne informacje. Dodam też od razu, że każdej osobie, która napisze rozdział trzeci, postaram przypiąć się serduszko pod tym filmem, tak więc teraz wbijajcie w komentarze i napiszcie rozdział trzeci, a my przejdźmy już do głównego tematu dzisiejszego odcinka. Ponieważ w dzisiejszym filmie przedstawię wam kilka postów od pracowników Epic Games, którzy odpowiedzieli na informacje o tym, czy już niebawem w grze Fortnite pojawi się sezon dziewiąty rozdziału drugiego, czy może jednak rozdział trzeci sezonu pierwszego. A dokładniej pewna osoba na Twitterze dała post, w którym oznaczyła dwóch głównych pracowników Epic Games, no i przy okazji całego Fortnite'a, i chciała uzyskać od nich informację o tym, czy w grze pojawi się sezon dziewiąty rozdziału drugiego, czy może jednak rozdział trzeci. Na jego wiadomość odpisał Mark Rain, czyli jeden z głównych pracowników Epic Games, który napisał: czas powie, co prosto wskazuje na to, że już niebawem rozdział trzeci może pojawić się w grze. No w sensie, chodzi mi tutaj bardziej, że w jego wiadomości nie było żadnej informacji o tym, że rozdział trzeci nie pojawi się piątego grudnia wraz z startem kolejnego tak jakby sezonu, tak więc wszystko w tym momencie jest tutaj możliwe. Dodam tutaj od razu, że informacja o tym, że napisał czas powie, nie jest wcale informacją o tym, że na pewno rozdział trzeci pojawi się w nadchodzącym nowym sezonie, tak jakby no tego piątego grudnia, ale to jak to będzie wyglądało dokładnie, dowiemy się już niebawem.
Jednakże poza tą informacją od tego głównego pracownika Epic Games mam dla was jeszcze kilka ciekawych informacji, które pojawiły się w ostatnim czasie na Twitterze i również po części przedstawiają nam informację o tym, że już niebawem w grze pojawi się nowy rozdział trzeci. A dokładniej dużo osób powiązało tutaj główną datę, która jest obecnie wyświetlana w karnecie bojowym tego obecnego sezonu ósmego w rozdziale drugim i dała znać, że piątego grudnia przypada dokładnie na niedzielę. To znaczy, że w niedzielę odbędzie się wielkie wydarzenie tego obecnego sezonu, o którym w ostatnim czasie nagrałem dla was kilkanaście innych odcinków na kanale, no i przy okazji nowy sezon do gry trafi dopiero we wtorek lub tam środę. Oznacza to między innymi tyle, że tak samo jak podczas wydarzenia w sezonie dziesiątym rozdziału pierwszego na rozdział drugi będzie kilkudniowa przerwa techniczna, co podpowiada nam właśnie data, która obecnie wyświetla się w karnecie bojowym. Jeżeli serio, weźmiemy pod uwagę to, że wielkie wydarzenie pojawi się w niedzielę, a nowy sezon, jak już to trafi do gry dopiero we wtorek, to będziemy mieli tutaj dwudniową przerwę techniczną, tak samo jak podczas zmiany z rozdziału pierwszego na rozdział drugi. Tutaj jednak nie możemy tego też brać tak dosłownie, ponieważ Fortnite równie dobrze może rozpocząć wydarzenie w niedzielę i już w poniedziałek rano rozpocząć start nowego sezonu, tak więc w tym przypadku wszystko jest tutaj możliwe. Jednakże w całym tym wydarzeniu nie jest najważniejsza data jego startu, tylko bardziej to, jak będzie ono dokładnie wyglądało, ponieważ jeżeli serio laser uderzy w punkt zerowy i ten ponownie przeniesie nas do takiego samego miejsca jak w rozdziale pierwszym, to możemy spodziewać się nowego rozdziału. Z obecnych informacji, które poznaliśmy do tej pory, czyli do dnia szóstego listopada, niestety, ale nie jesteśmy w stanie stwierdzić na sto procent, czy rozdział trzeci pojawi się na pewno w grze tego piątego grudnia. Wszystkie obecne informacje, które poznajemy do tej pory, po części przedstawiają nam informacje o tym, że w grze może pojawić się nowy rozdział trzeci sezonu pierwszego, a zaś kolejna część informacji mówi nam, że w grze pojawi się nowy sezon dziewiąty rozdziału drugiego. To jak to będzie wyglądało dokładnie, dowiemy się w późniejszym czasie i pamiętajcie tutaj, że do tej pory nikt jeszcze nie wykluczył informacji o tym, że rozdział trzeci nie pojawi się w grze, tak więc tutaj wszystko jest możliwe. Wiadomość od tego pracownika Epic Games, w której nie zaprzeczył, że rozdział trzeci pojawi się w grze, przy okazji też wiadomość na mailu, którą ostatnio supporter Epic Games wysłał do pewnego gracza, prosto wskazują na to, że rozdział trzeci ma bardzo wielkie szanse na pojawienie się w grze. Pamiętajcie oczywiście, że nie każdy rozdział musi mieć dziesięć sezonów, ponieważ tak było tylko i wyłącznie z rozdziału pierwszego na rozdział drugi, a w każdym kolejnym rozdziale może być całkowicie inaczej. Tego niestety, ale nie jesteśmy w stanie stwierdzić, ponieważ do tej pory, tak jak już mówiłem, w grze był tylko jeden rozdział, który zmienił się po dziesiątym sezonie, no i w tym przypadku możliwe, że będzie albo po sezonie ósmym, albo dopiero po sezonie dziesiątym. No i teraz chciałbym wam przedstawić jeszcze kilka bardzo ważnych informacji na temat Travisa, który niebawem może powrócić Do gry Fortnite. A dokładniej Travis na swoje story na Instagramie wstawił filmik, w którym przedstawił swoją postać jako taka wielka postać, która wyglądała podobnie jak ta podczas eventu właśnie w grze Fortnite. No w sensie nie przypominała ona wyglądowo, ponieważ wyglądała ona całkowicie inaczej ze względu na to, że miała inny ubiór, jednakże mogą być to jakieś kolejne informacje odnośnie tego, że Travis już niebawem powróci do gry Fortnite. W takim stylu, jak został on przedstawiony na tym filmiku, nie ma go jeszcze w grze, tak więc możemy też się spodziewać, że Travis trafi do gry Fortnite w całkowicie innym stylu, a to jak to będzie wyglądało dokładnie, dowiemy się dopiero w późniejszym czasie. Cały temat Travisa jest o wiele większy niż każdy z was myśli, tak więc jeżeli chcecie osobny odcinek o Travisie, to przy okazji pisząc komentarz rozdział trzeci, to na końcu dopiszcie jeszcze Travis, żebym wiedział, że chcecie zobaczyć dodatkowy odcinek na temat Travisa. Dodam tutaj od razu, że serduszko przypnę każdej osobie, która napisze w komentarzu i rozdział trzeci, i Travis, tak więc jeżeli oglądaliście odcinek do samego końca, to najprawdopodobniej w komentarzu dostaniecie serduszko. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące tego, że już niebawem w grze Fortnite może pojawić się rozdział trzeci sezonu pierwszego albo sezon dziewiąty rozdziału drugiego. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co? To chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tych informacjach, które pojawiły się w ostatnim czasie i czy według was rozdział trzeci pojawi się w grze. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie osiemnastej pięć na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!